Cześć, z tej strony Yarpenn, witajcie w kolejnym rowerowym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w Biel, a w zasadzie pod Biel, bo tutaj jest fabryka DT Swissa i jestem tutaj, żeby przejechać trasę pod tytułem Nice and Slow. Trasę, którą swego czasu, chyba rok albo 2 lata temu, już nie pamiętam, przejechał Jan Piątkiewicz z kanału Bikeshow. Oczywiście tam było Nice and Slow średnia duża na szutrze, bo to będzie trasa szutrowa dzisiaj. Natomiast dzisiaj <laughs> będzie Nice and Very Slow. Jadę dzisiaj tym oto rowerem. Ciach. Wziąłem rower, w którym są troszeczkę grubsze oponki. Tu są chyba 32. I będę próbował przejechać tę trasę. Do pokonania mamy około razem w całości 67 km, 400 kilkadziesiąt metrów do góry. Trochę przez las, trochę szutrów. Będziemy przejeżdżali między kantonami Bern i Solothurn, na granicy tych kantonów wokół rzeki Aare. I dojedziemy do Solothurn prawdopodobnie, miasta. Tam zrobimy sobie przerwę. No oczywiście przerwy będzie trochę dzisiaj więcej, bo będzie upał powyżej 30 stopni. Najdłuższy dzień w roku, 21 czerwca 2025. A cała trasa zaczyna się od podjazdu, dosyć wkurzającego, a dosyć mocnego, tam jest 6-7% po szutrze. No trochę lipa, jeżeli tak została trasa zorganizowana, że na sam dzień dobry jest podjazd bez rozgrzania. Na całe szczęście ze stacji trochę zdążyłem się rozgrzać, bo miałem 3 km dojazdu. Po 8 km, no czy wyjechałem trochę z lasu. W tym lesie szuter zdecydowanie nie był premier, podjazd, zjazd. Bardzo technicznie, sporo kamieni. Taka typowa ścieżka leśna w szwajcarskim lesie, ale ta bardziej na odludziu. No a tutaj teraz wjechaliśmy na pole uprawne i mamy już bardziej szuterek przyjemny. A tutaj mamy Jurę w tamtą stronę i tam za drzewami też, stamtąd gdzieś przyjechaliśmy. A tu już mamy przepiękny odcinek biegnący nad rzeką Aare, która jest w tym momencie schowana za drzewkami. Bardzo ładny szuter, można się faktycznie tutaj rozpędzić, gdyby nie to, że ludzie mogą tutaj z nad rzeki, z plaży wychodzić, albo tu gdzieś z boku, bo po drodze są jakieś fajne restauracyjki, lody, to tamto. Ale trasa mega przyjemna, chociaż wiadomo, jak chcemy zapindalać, to trzeba uważać. Odjechaliśmy od Aare, od rzeki. Jedziemy w stronę miasta Büren an der Aare, co oznacza, że jedziemy w stronę lasu, gdzieś tam, o, i tam gdzieś będą podjazdy, bo jakoś te 400 dzisiaj trzeba nastukać, nie? Podjazd w lesie zrobiony, pojazd po bardzo nieciekawej kamieniach, kostce, no na pewno nie szuter premium, ale to są takie małe, krótkie niedogodności, a potem jest coś takiego jak tutaj. Potem się jedzie fantastycznie.
Kolejny odcinek leśny za mną. Ja tu wam tylko takie ładne rzeczy pokazuję, ale tam to był dramat. 12-13% po kamulcach, absolutnie nie premium. W ogóle dzisiaj ten las to mnie troszeczkę rozczarowuje. Pod Bernem mam fajniejsze klimaty w lesie. Ale to i ten podjazd to już chyba celowo zrobili, żeby pokazać, jaka bywa Szwajcaria w takich zwykłych, codziennych miejscach. Nie wiem, ile to jest procent. Podszedłem i prowadzę. Mam nadzieję, że na gravelu jest łatwiej. O, i tu jest ładnie. Tu warto było przyjechać. Zaraz będzie foteczka. Tutaj jest taki fajny szuterek. Nie ma sensu porównywać mojego przejazdu bikeshow. Oni tam jechali w grupie. Znali trasę, jechali na bardzo dobrych rowerach. Testowali prawdopodobnie jedne z najlepszych kół do graveli na świecie. A ja mam co? To nawet nie jest chyba Road Plus, nie wiem jak to nazwać, bo tu jest po prostu szosa 32C, koślawa noga. No i próba jechania jako tako na rowerze troszeczkę zbyt małym, ale ten widok jest cudo. No nie brzydko. 33 km. Ja mam nadzieję, że zaraz dojedziemy jakoś do tego Solothurn, bo obiecali mi, że będą lody. Tak było na filmie, ja chcę lody. No a potem nawrotkę będzie już łatwiej, bo większość podjazdów była właśnie po tej stronie trasy. Potem już będzie powrót nad rzeką Ary, więc będzie lajtowo po lodzikach. 40 km za mną. Zostało 27, jakoś tak. Takie fajne widoczki na Jurę. Lodziki całkiem spoko. No jak pierwsza część trasy była taka sobie, średnia, powiedzmy takie szwajcarskie 5-6 na 10. Tak tutaj naprawdę zaczęły się bardzo szybkie szutry, płasko, lekko w dół. Godne najszybszych rowerów. Naprawdę jedzie się mega przyjemnie. Wszystko w porządku, przynajmniej na razie. Naprawdę tu jest fajnie. Po tej stronie północnej rzeki Ary jedziemy z Solothurn z powrotem do Biel.
Jesteśmy w Büren an der Aare. Zgodnie z tym, co obiecałem, będzie przerwa. Zamówiłem sobie spaghetti z mięskiem. W sumie najlepsze, że to można teraz jeść na lekko. Mostek będziemy nim jechali na drugą stronę, jechali po tamtej stronie rzeki. A teraz restauracja. Zaraz przeniosą co nieco do jedzonka.
Zbliżamy się nieubłaganie do końca trasy. Cały czas szuter premium, czyli podsumowanie dzisiejszej trasy. Do lodów droga taka se, po lodach miodzio, cud malina. Także ta druga część dzisiaj jazdy w zupełności spełniła moje oczekiwania. No, takie dzisiaj widoczki. A tutaj chyba rzeka Aare. Tylko jakiś taki spokojniejszy nurt. 67 km. Koniec oficjalnej trasy. Mi zostało jeszcze kilka, żeby dojechać do dworca. A tam się chyba coś chmurzy, jakaś burza będzie. Nic nie zapowiadali, przynajmniej nic nie kojarzę.
No dobra, 74 km. Jestem na dworcu w Biel. Niestety mam jeszcze 25 minut do odjazdu pociągu. 5 minut temu mi pociąg odjechał, co pół godziny jeżdżą w weekendy. Powiem wam, że od ostatnie 10 km to już chciałem, żeby się trasa skończyła. Miałem dość. Jak w zeszłym roku, 2 lata temu, to już zwłaszcza, to taka trasa to bym wciągnął nosem jako rozgrzewka. Tak w tym roku póki co to jest najmocniejsze, co zrobiłem i czuję i będę cierpiał, ale dobrze wejdzie w nóżki, mam nadzieję. No niestety rok jest taki, jaki jest. Narzekał nie będę, no bo nic mi to nie da, jak będę narzekał. A dzisiaj było fajnie, mam nadzieję, że się podobało. Może kiedyś ktoś przyjedzie, zaliczy szutry. I do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Krainy Yarpenna. W zasadzie to kanał nazywa się Yarpenn, już nie ma Krainy Yarpenna. Trzymajcie się, cześć.